Październik tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, Ankara, Turcja. Do stolicy przybywa niemiecki minister gospodarki Walter Funk. Jego podróż miała mieć wyłącznie podłoże ekonomiczne, ale do historii przeszła z innego powodu. Podczas jednego z przyjęć w Ankarze Funk wdał się w dłuższą rozmowę z polskim ambasadorem w Turcji, Michałem Sokolnickim. Niemiecki minister z ogromną dozą uprzejmości wychwalał Polskę podczas tej rozmowy, podkreślał istotę polskiego dostępu do morza i non-stop prawił komplementy pod adresem Rzeczpospolitej. W końcu jednak, dość niespodziewanie, hitlerowski minister zasugerował, że na polskim Pomorzu powinno powstać coś w rodzaju, cytuję, korytarza przez korytarz w celu połączenia Niemiec z Prusami Wschodnimi. Nim Sokolnicki zdążył cokolwiek powiedzieć, Walter Funk dodał, że Polska powinna patrzeć na Z S R R jako teren do swojej naturalnej przyszłej ekspansji. Sokolnicki stał skonsternowany. Rozmowę z Funkiem zrelacjonował władzom w Warszawie. Jak się bowiem okazało, rozmowa w takiej formie nie była przypadkowa. To przemyślana niemiecka strategia, by powoli przygotowywać Polskę do tak zwanego Globalesung, czyli globalnego uregulowania stosunków między Niemcami a Polską. Nie wiemy, czy działania Waltera Funka były inicjowane przez Hitlera, czy też miał po prostu za długi język. Faktem natomiast jest, że Niemcy z końcem tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku badali reakcję Polaków i stawiali coraz to śmielsze żądania. Na razie jednak obite w kurtuazję i otoczone przyjazną atmosferą. Hitler jednak wiedział, że rozmów przez pośredników nie można toczyć w nieskończoność i trzeba wywierać coraz mocniejszą presję. W tym celu do willi niemieckiego Führera w Berchtesgaden zaproszono polskiego ministra spraw zagranicznych Józefa Becka, który spotkał się tam z Adolfem Hitlerem po raz ostatni. Jak dokładnie wyglądała ta wizyta i co mówiły o niej światowe mass media? Dlaczego Hitler podczas rozmowy z Beckiem zachowywał się inaczej niż do tej pory i jak później wspominał to polski minister? O tym wszystkim w dzisiejszym materiale. Hitlerowi marzyła się koncepcja oderwania Polski od Zachodu i przejście Rzeczpospolitej do niemieckiej strefy wpływów. To stąd tak duże osobiste zaangażowanie Hitlera, aby wyciszać antypolskie nastroje wśród ludzi z N S D A P oraz w społeczeństwie niemieckim. W Europie długo zastanawiano się, jak to jest możliwe, aby zapanowały tak serdeczne relacje między Warszawą a Berlinem. Debatowano, czy istniało jakieś tajne porozumienie między obydwoma krajami. Największą obsesję na tym punkcie mieli Sowieci, którzy snuli coraz to dziwniejsze domniemania na ten temat w radzieckiej prasie. Ale żadnego tajnego układu nie było. Polacy dystansowali się od niemieckich propozycji, a antysowiecką współpracę wojskową odrzucali. Zdawano sobie sprawę z animozji sowiecko-niemieckich. Polacy wiedzieli, że jest to korzystne dla Rzeczpospolitej i nie wykluczano, że w przyszłym konflikcie Polska jakąś bliżej nieokreśloną rolę odegra, ale nie będzie to rola junior partnera Niemiec, ani akces do paktu antykominternowskiego, do którego zapraszali Niemcy Polaków. O tym nie było mowy. Zamiast jednostronnego opowiedzenia się po jednej ze stron, polski rząd wybrał drogę polityki równowagi, to jest nie wiązania się ani z Berlinem przeciwko Moskwie, ani z Moskwą przeciwko Berlinowi. Hitler zaczął sobie zdawać sprawę, że bez pozyskania Polski nie będzie w stanie przeprowadzić antysowieckiej krucjaty.
W chwili, gdy Michał Sokolnicki wysłuchiwał dziwnego orędzia Waltera Funka w Ankarze, w Saarbrücken, Hitler wygłaszał kolejne przemówienie. Tam również padły dość osobliwe sformułowania, jak choćby to, że jego jedynym przyjacielem w Europie jest Benito Mussolini. Choć było to krótko po układzie monachijskim, dyktator przeprowadził serię słownych ataków na Wielką Brytanię. Nikt jednak nie zakładał jeszcze, że relacje polsko-niemieckie mogą być narażone na szwank. I myśl ta była dominująca do dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Tego dnia w Berchtesgaden doszło do spotkania polskiego ambasadora w Berlinie Józefa Lipskiego z ministrem spraw zagranicznych Rzeszy Joachimem von Ribbentropem. Rozmowa trwała trzy godziny. Obok zapewnień o pokoju, wychwalaniu Polski i Polaków, Ribbentrop wypowiedział słowa, które wzbudziły w Lipskim poważny niepokój. Hitlerowski minister zastrzegł, by nie przekazywać tej relacji pisemnie, a jedynie ustnie Józefowi Beckowi, tak aby nie doszło do przecieków. Po tej sugestii Ribbentrop powiedział: nadszedł czas, aby całkowicie oczyścić stosunki między Niemcami a Polską ze wszystkich istniejących problemów. Byłoby to ukoronowaniem rozpoczętego przez marszałka Piłsudskiego i Führera dzieła. Po tej deklaracji Ribbentrop sprecyzował, co dokładnie oznacza całkowite oczyszczenie stosunków. Gdańsk powinien wrócić do granic Rzeszy, polskie interesy w Gdańsku zostaną zabezpieczone, a Niemcy zezwolą Rzeczpospolitej na budowę własnej eksterytorialnej autostrady w tym mieście. Polacy mieli też mieć własny port. Przez polskie Pomorze powinna powstać za to eksterytorialna autostrada oraz linia kolejowa łącząca Niemcy z Prusami. Deklaracja o niestosowaniu przemocy zostałaby przedłużona na dwadzieścia pięć lat, a ze strony niemieckiej nastąpiłoby ostateczne zatwierdzenie granic Rzeczpospolitej. Polacy również mieliby wystosować taką samą gwarancję wobec Rzeszy. W kolejnym punkcie Ribbentrop zaproponował przystąpienie Polski do paktu antykominternowskiego. Oznaczało to prowadzenie polityki zagranicznej w konsultacjach z Berlinem, zwłaszcza pod względem polityki wobec Rosji. Ribbentrop roztaczał przed Lipskim wizję współpracy w zakresie kolonii oraz emigracji Żydów. Polski ambasador słuchał niemieckiego ministra, ale nie odpowiadał. W końcu zdołał jedynie powiedzieć: Gdańsk jest dla Polski miastem symbolicznym. Przyłączenie go do Niemiec jest niemożliwe ze względów wewnątrzpolitycznych. Józef Beck nigdy nie będzie w stanie wytłumaczyć tego społeczeństwu. Lipski dodawał, że przecież Hitler zapewniał kilkakrotnie, jeszcze niedawno, że status wolnego miasta się nie zmieni. Ribbentrop ripostował, że nie oczekuje odpowiedzi od razu, ale zaznaczył, że uznanie przez Hitlera polskiego dostępu do morza, które odcina Niemcy od Prus Wschodnich, też jest w Niemczech niepopularne. W dalszej części rozmowy dyskutowano o przynależności Ukrainy Zakarpackiej oraz granicy polsko-węgierskiej. Ribbentrop cały czas zachowywał kurtuazję i starał się być życzliwy. Zaprosił przy tym Józefa Becka do Niemiec. Lista warunków nie była przedstawiona w sposób natarczywy czy agresywny. Na to Niemcy nie mogli sobie jeszcze pozwolić. Ambasador Lipski zapewnił, że przekaże niemiecką ofertę Józefowi Beckowi. Gdy Józef Beck dowiedział się o postulatach Ribbentropa, zachował tę wiadomość dla siebie. W opracowanej instrukcji dla ambasadora Wskazał, że żądanie włączenia Gdańska do Rzeszy należy odrzucić, ale Beck miał nadzieję zaproponować kontrofertę w postaci zniesienia gwarancji Ligi Narodów nad wolnym miastem, potwierdzenie niemieckiej większości przy regulowaniu praw w mieście, ale przy jednoznacznym zachowaniu politycznej odrębności Gdańska i z zachowaniem polskich interesów. Co do autostrady, to nie była to propozycja nowa, dlatego sprawą miał zająć się naczelnik Wydziału Zachodniego Józef Potocki oraz naczelnik Wydziału Prawno-Traktatowego Władysław Kulski. W rozmowach na temat kształtu autostrady dyskusje odbywali między sobą ludzie z M S Z, Sztabu Generalnego Wojska Polskiego oraz Ministerstwa Komunikacji. O ile M S Z podchodził do sprawy w sposób otwarty, tak te dwie ostatnie instytucje zajęły stanowisko negatywne. Beck zapewne sądził, że da się grać na zwłokę, stosując różnego rodzaju uniki w sprawie niemieckich żądań. W oczach Lipskiego, który do całej sytuacji odnosił się pesymistycznie, Beck wyglądał na optymistę. Lwy nie są tak straszne przy bliższym życiu z nimi, miał mówić w listopadzie szef polskiej dyplomacji na temat Niemiec i Włoch. W całej tej sprawie jest też coś, co do dziś zadziwia historyków. Otóż o żądaniach Ribbentropa Beck nie poinformował ani prezydenta Mościckiego, ani Edwarda Rydza-Śmigłego, ani nawet najbliższych urzędników M S Z, choć wielokrotnie miał ku temu okazję. Zwodził też opinię publiczną. W rozmowie z amerykańskim dziennikarzem Williamem Hillmanem Beck publicznie zdementował pogłoski o żądaniach w sprawie Gdańska i autostrady. Wywiad ten opublikowany został u schyłku października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Kilka dni później polski minister robi coś dziwnego. Na konferencji z czwartego listopada podczas rozmowy z jednym ze swoich najbliższych współpracowników, z Janem Szembeckiem, Beck przyznał rację swemu rozmówcy, gdy ten oznajmił, że, cytuję, Hitler i kierownicze czynniki w Rzeszy bynajmniej nie dążą do wytworzenia trudności w stosunkach polsko-niemieckich. O żądaniach niemieckich Jan Szembek dowiedział się dopiero w poufnej rozmowie z ambasadorem Lipskim. Beck nic mu o tym nie powiedział. To trzymanie w tajemnicy tak ważnej kwestii dla bezpieczeństwa Polski do dziś konsternuje historyków i badaczy życiorysu Józefa Becka. Jeszcze w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku sytuacja w Gdańsku stawała się coraz bardziej niepokojąca. Wprowadzenie obowiązkowej służby policyjnej oraz nazyfikację urzędów Polacy odbierali jako przygotowania do militaryzacji miasta. Niemcy w Gdańsku coraz mniej kryli się z hasłami włączenia tych ziem do Rzeszy. Beck mylił się, sądząc, że żądania mogą być osobistą inicjatywą Ribbentropa, który chciał się wykazać przed Hitlerem. Dziś wiemy, że Hitler przez wiele dni opracowywał taktykę przedstawiania żądań jeszcze przed spotkaniem z Lipskim. Polski minister sporządził szereg instrukcji dla ambasadora Lipskiego, ale nie zawierały one w pełni jednoznacznego stanowiska Polski co do sprawy Gdańska i autostrady. Beck wyraził gotowość do bezpośrednich rozmów z Niemcami, ale chciał, aby Lipski z góry uprzedził, że naruszenie statutu Gdańska może doprowadzić do sporu Polski z Niemcami. Szef polskiej dyplomacji obawiał się, że bezpośrednie spotkanie z przedstawicielami Rzeszy może przynieść za sobą zerwanie stosunków, dlatego najpierw swoją misję musiał wykonać ambasador Lipski. W listopadzie rozpoczął on starania, aby spotkać się z Ribbentropem, ale ten nie reagował. W Niemczech panowała wtedy obsesja Nocy Kryształowej oraz trwały dyskusje co do losów Karpato-Ukrainy, o której film możecie znaleźć już na kanale.
Do drugiego spotkania Lipski-Ribbentrop doszło dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Lipski przedstawił polski punkt widzenia, w tym dobitnie podkreślił znaczenie Gdańska dla Polski oraz dał do zrozumienia, że próba aneksji wolnego miasta może spowodować konflikt. Ribbentrop słuchał z kamienną twarzą. W końcu jednak z zachowaniem uprzejmości zaznaczył, że Rzesza chce kontynuować dobre relacje z Polską i że z Polakami oraz Włochami, w odróżnieniu od Francuzów, chce rozmawiać jak z przyjaciółmi. Wprowadzał przy tym Lipskiego w błąd, mówiąc, że propozycja Rzeszy była głównie jego inicjatywą, o której Hitler został poinformowany tylko ogólnikowo. Niemiecki minister dopytywał o kwestię autostrady, ale ambasador Lipski unikał jednoznacznej odpowiedzi. Ribbentrop, widząc, że niewiele wskóra, w końcu powiedział: proszę poważnie przeanalizować niemieckie propozycje dotyczące całości stosunków niemiecko-polskich. Chcemy przecież stworzyć coś trwałego i doprowadzić do rzeczywistej stabilizacji. Oczywiście nie może się to stać z dnia na dzień. Jeśli pan Beck spokojnie przemyśli nasze sugestie, zmieni być może swój stosunek na pozytywny. O dziwo w trakcie listopadowego spotkania Lipski-Ribbentrop nie poruszono kwestii paktu antykominternowskiego. Specjalista z zakresu stosunków polsko-niemieckich profesor Stanisław Żerko sądził, że wynikało to z tego, że włączenie Gdańska oraz budowa autostrady przez Pomorze były warunkiem wstępnym do dalszego testowania Warszawy pod kątem uległości. Bez spełnienia tych dwóch warunków nie mogło być mowy, aby wchodzić z Warszawą w sojusz polityczny. Po spotkaniu Lipski wracał do Warszawy w dobrym nastroju. Sądził bowiem, że Niemcy zaczynają się wycofywać ze swoich żądań. Lipski twierdził, że można przystąpić do zorganizowania przyjazdu Ribbentropa do Warszawy oraz wykonać kilka kurtuazyjnych gestów pod adresem Berlina. Ponieważ rozmowa Józefa Becka z niemieckim ambasadorem Hansem Adolfem von Moltke nacechowana była przyjaznym tonem, na chwilę polscy politycy odetchnęli z umiarkowaną ulgą. Wydawało się bowiem, że konflikt z Niemcami został zażegnany. Gdy w Polsce nieco zelżały nastroje niepokoju, w Niemczech w całkowitej tajemnicy zaczęto pracę nad planem zajęcia Gdańska siłą i postawieniem Rzeczpospolitej przed faktem dokonanym. Opracowywanie planu błyskawicznego zaanektowania miasta powierzono generałowi Wilhelmowi Keitelowi. Celem było zajęcie miasta z zaskoczenia, ale bez wojny z Polską. Podobny plan uczyniono co do zajęcia Kłajpedy. Józef Beck z kolei sondował, czy istnieje szansa na utrzymanie statusu wolnego miasta, ale bez udziału Ligi Narodów, która i tak nie jest w stanie korzystać z pełni swych uprawnień w Gdańsku. Napięcia w mieście, pomimo zapewnień z Berlina, nadal nie ustawały. drugiego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku doszło do kolejnego, trzeciego już spotkania Lipski i Ribbentrop. Tym razem obaj dyplomaci wyrzucali sobie negatywne zjawiska w Gdańsku. Ribbentropowi z pewnością nie uszła też uwaga polskiego ambasadora, że Polska jest obecnie w trakcie normalizowania stosunków z Z S R R, a między obydwoma krajami panuje teraz nowa atmosfera. Sprawa była dla Niemców tym bardziej irytująca, że międzynarodowe organy prasowe Nowe porozumienia Polski z Z S R R relacjonowały jako posunięcia antyniemieckie. Pomimo tej niesprzyjającej otoczki relacje polsko-niemieckie wciąż uznawano za dobre. Obie strony utrzymywały kontakt przez grudzień tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku i wzajemnie zapewniały się o dobrych intencjach. Wielokrotnie z ust polskich i hitlerowskich dygnitarzy padały słowa, że, cytuję, w obliczu kryzysu czeskiego polityka porozumienia polsko-niemieckiego zdała egzamin. Potwierdzeniem kontynuowania dobrych relacji miała być wizyta prezesa Akademii Prawa Niemieckiego Hansa Franka w Warszawie oraz zapowiedź przyjazdu Hermanna Göringa w lutym na rok trzydziesty dziewiąty. Tymczasem w połowie grudnia Lipski wystosował oficjalne zaproszenie dla Ribbentropa do Warszawy. Pod koniec roku sytuacja w Gdańsku również się uspokoiła. Na święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok Józef Beck wyjechał do Monte Carlo. Żartował, że na urlop wybrał właśnie Monako, ponieważ, cytuję, jest to jedyny kraj, do którego można udać się bez wzbudzania podejrzeń, że będzie negocjował jakiś sojusz. Beck chciał mieć czas na przemyślenia na nadchodzący trzydziesty dziewiąty rok. Urlop spędził w towarzystwie między innymi Bolesława Wieniawy Długoszowskiego. To ostatni tak spędzony wypoczynek polskiego ministra spraw zagranicznych. Gdy Beck spędzał czas na Lazurowym Wybrzeżu, przebywający w Polsce Józef Lipski dyskutował o przyszłości Polski i Niemiec z Janem Szembeckiem. Lipski sądził, że polska odmowa może pokrzyżować plany Hitlera co do przyszłej rozprawy z Z S R R. Gdy Jan Szembek zapytał, czy jego zdaniem z tego powodu Niemcy najpierw zaatakują Polskę, Lipski odpowiedział, to by ich tyle kosztowało, iż wątpię, by im się taka akcja mogła opłacić. Beck zakładał, że gdy w styczniu będzie wracał do Polski, to po drodze zatrzyma się w Monachium, by osobiście, ale nieformalnie, spotkać się na krótko z Ribbentropem. Musiał jednak zmienić swoje plany. Szef polskiej dyplomacji zapewne nieco się zdziwił, gdy nieoczekiwanie podczas pobytu w Monte Carlo wpłynęło do niego zaproszenie od Adolfa Hitlera na spotkanie w willi w Berchtesgaden. Dla Niemców byłaby to pierwsza rozmowa z zagranicznym dyplomatą w nowym tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Beck nie do końca spodziewał się takiego finału swojej podróży na zachód. Nie wiemy tego na pewno, ale zapewne miał nadzieję, że wpłynie do niego zaproszenie na spotkanie od francuskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Ale takiego zaproszenia Beck się nie doczekał. Z tego powodu na szefa francuskiej dyplomacji Georgesa Bonneta oraz premiera Daladier wylała się fala krytyki we francuskiej prasie. Zamiast więc do Paryża, polski minister udał się do willi Adolfa Hitlera w Berchtesgaden. Józef Beck spotykał się z Adolfem Hitlerem twarzą w twarz trzykrotnie, po raz pierwszy w trzydziestym piątym roku, o czym już wspominaliśmy na kanale. Ich drugie spotkanie miało miejsce w styczniu roku trzydziestego ósmego. Józef Beck udawał się wtedy na obrady Ligi Narodów i przejeżdżając przez Berlin zatrzymał się tam, aby porozmawiać między innymi z Goebbelsem, Göringiem i właśnie Hitlerem. Teraz czekała Józefa Becka jedna z najtrudniejszych i, jak się okaże, najbardziej przełomowych wizyt dyplomatycznych w jego życiu.
Gdy urlop Becka dobiegał końca, w niemieckim Ministerstwie Spraw Zagranicznych trwały dyskusje nad tym, co dokładnie Beck powinien od hitlerowskich dygnitarzy usłyszeć. Sekretarz stanu Ernst von Weizsäcker radził Ribbentropowi, by raczej unikać kwestii aneksji Gdańska, a skupić się na wytykaniu stronie polskiej złego traktowania mniejszości niemieckiej. Inni sugerowali, że Polacy powinni rozumieć, że Niemcy to jedyne mocarstwo w Europie, na którym mogą się oprzeć, a liczenie na Francję jest błędną kalkulacją. Pomimo rad i sugestii, Hitler sam zadecydował, jaką taktykę obierze. Szef polskiej dyplomacji przybył do Monachium piątego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jego pociąg przybył z parogodzinnym opóźnieniem, dlatego czekający na Becka Ribbentrop nie witał polskiego ministra na peronie, ale udał się do Berchtesgaden. Posiadłość Hitlera znajdowała się około dwieście kilometrów od Monachium, ale prowadziła do niej nowa autostrada. Gdy polski minister zjawił się w posiadłości w Berchtesgaden, była już godzina piętnasta. Willa Führera w Alpach Salzburskich robiła ogromne wrażenie na gościach. Spotkania odbywały się w bogato wyposażonym salonie z majestatycznym widokiem na Alpy przez wielkie okna. Niemcy powitali Becka bardzo serdecznie i z zachowaniem wszelkiej kurtuazji. Przyjęcie, jakiego minister Beck doznał w Obersalzberg i okazane mu honory uważane są za wyraz dążenia rządu Rzeszy do utrzymania z Polską jak najbardziej przyjaznych stosunków. Relacjonował tę wizytę Ilustrowany Kurier Codzienny. Zachowały się też fotografie, na których Hitler wita na schodach polskiego ministra. Beck sam wspominał, że, cytuję, spotkanie było nacechowane szczególnym aparatem uprzejmości i dbałości ze strony niemieckiej o publiczne podkreślanie tej formy. Rozmowa w Berchtesgaden trwała nieco ponad godzinę. Poza Hitlerem i Beckiem obecni byli przy niej ze strony niemieckiej minister spraw zagranicznych Rzeszy Joachim von Ribbentrop oraz ambasador w Polsce Hans Adolf von Moltke. Ze strony polskiej obecni byli ambasador Józef Lipski oraz dyrektor gabinetu M S Z Michał Łubieński. Obecny był też tłumacz Hitlera, Paul Schmidt. Rozmowa zaczęła się od apelu Józefa Becka, aby przywrócić wysoki poziom stosunkom polsko-niemieckim z czasów kryzysu sudeckiego. Polski minister nadmienił, że ma nadzieję, iż sprawa Gdańska również zostanie pozytywnie rozpatrzona. Wtedy swój dłuższy monolog zaczął Hitler, który nawiązywał do deklaracji z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku oraz wspólnych interesów Polski i Niemiec wobec Z S R R. Kanclerz dawał do zrozumienia, że Rosja, czy to carska, czy bolszewicka, stanowi jednakowe zagrożenie dla Europy. W pewnym momencie podsumował swój wywód, mówiąc: silna Polska jest dla Niemiec po prostu koniecznością, każda dywizja zaangażowana przeciwko Rosji jest oszczędzeniem odpowiedniej dywizji niemieckiej. Hitler przekonywał Polaków, że jego działania na Ukrainie Zakarpackiej mają charakter czysto gospodarczy i nie są wymierzone w Rzeczpospolitą. Polakom zależało na utworzeniu wspólnej granicy z Węgrami kosztem właśnie tak zwanej Karpato-Ukrainy, która od zarania miała nastawienie antypolskie. Hitler wdał się wówczas w nie do końca jasno sprecyzowane argumenty, dlaczego nie może jeszcze w pełni ustosunkować się do pretensji terytorialnych Węgier wobec Czechosłowacji. Momentami nawet dawał do zrozumienia, że w przyszłości widziałby dla Polski możliwość poszukiwania ekspansji na terenach sowieckiej Ukrainy.
W słowach Hitlera dało się odczuć przyjazne nastawienie, nie był nachalny, zachowywał kurtuazję, co i rusz roztaczał przed Beckiem wizję współpracy gospodarczej, by w końcu przejść do spraw najpilniejszych. Hitler sprawę Gdańska i polskiego korytarza określił mianem problemu. Niemiecki Führer oświadczył, że uznaje polski dostęp do morza i zrzeka się roszczeń do korytarza, ale zaznaczył, że nie jest łatwo przekonać do tego naród niemiecki. Twierdził jednak, że za jakiś czas sprawa ta przestanie być problematyczna i stanie się tym, co Tyrol Południowy lub Alzacja i Lotaryngia dla Rzeszy. Zastrzegł jednak, że życzyłby sobie uzyskać dla Niemiec lepsze połączenie z Prusami Wschodnimi. Co innego jednak Gdańsk. W tej sprawie Hitler powiedział: Politycznie Gdańsk powróciłby, stosownie do woli mieszkańców, do niemieckiej wspólnoty, przy czym rzecz jasna całkowicie i w pełni zagwarantowane zostałyby polskie interesy, zwłaszcza w dziedzinie gospodarczej. Leżałoby to również w interesie Gdańska, gdyż Gdańsk gospodarczo nie może istnieć bez Polski i dlatego będę myślał o formule, zgodnie z którą Gdańsk politycznie należałby do wspólnoty niemieckiej, natomiast gospodarczo pozostałby przy Polsce. Układ, o którym mówił Hitler, na mocy którego Gdańsk wróciłby do granic Rzeszy, zawierałby także klauzulę, że Niemcy gwarantują nienaruszalność polskich granic. Według dyktatora byłaby to decyzja niepopularna dla Niemców, ale on, jako niekwestionowany autorytet, byłby w stanie swój naród do niej przekonać. Na koniec swojego wywodu Hitler poruszył kwestię żydowską, twierdząc, że jak tylko Niemcy odzyskają kolonię, to znajdzie w Afryce terytorium dla Żydów. Zaproponował pod tym względem współpracę, aby przesiedlić tam również Żydów z Polski. Beck, słuchając wywodów Hitlera, był zdenerwowany, nie pojmował on jego rozumowania. W spisanych już po wybuchu wojny wspomnieniach pisał o tym następująco. Jeśli chodzi o Hitlera, to nowum była dla mnie lekkość, z jaką traktował on te myśli i doktryny, które w swych poprzednich operacjach on sam i cała propaganda niemiecka podnosiły prawie do miary religii. Mówiąc o poszczególnych zagadnieniach Europy Wschodniej, Hitler już tym razem stosował do każdego z nich zupełnie inne kryteria. Raz była to etnografia, w innym wypadku ekonomia, kiedy indziej znowu prestige Fragen. Widać już było skutki jego zbyt łatwych powodzeń. W odpowiedzi na monolog Hitlera Beck przedstawił swoją perspektywę. Zaczął od tłumaczenia, dlaczego Polska znormalizowała stosunki z Z S R R, ale zaraz dodawał, że to przecież postawa Rzeczpospolitej zapobiegła interwencji Sowietów podczas kryzysu sudeckiego. Nadmienił o chęci powstania granicy z Węgrami oraz likwidacji Ukrainy Zakarpackiej. Wreszcie przeszedł do sprawy Gdańska. Tłumacz Paul Schmidt wspominał, że Beck w sprawie Gdańska był nieustępliwy. W żadnym wypadku nie mogę żądać włączenia Gdańska do Rzeszy od polskiej opinii publicznej, powtarzał polski minister. Według wspomnień Becka, Hitler, gdy usłyszał spokojną, ale uzasadnioną odmowę, cofnął się jeszcze, nie stawiając tym razem ani sztywnych formuł, ani definitywnych żądań. Minister zaznaczał, że Polska nie otrzyma za Gdańsk żadnych rekompensat, choć starał się pojednawczo dodawać, że musi rozważyć ten problem w spokoju. Mamy dwie sprzeczne relacje co do tonu, w jakim Beck odmawiał Hitlerowi. Józef Lipski podawał, że odpowiedź była, cytuję, bardzo mocna, Ale już Michał Łubieński twierdził, że odpowiedź Becka wypadła raczej słabo. Polski minister, choć uważał niemiecką ofertę za absurdalną, to starał się zachować spokój i kurtuazję. Tłumaczył później swoim współpracownikom, że nie chciał w Berchtesgaden wywoływać awantury, gdyż groziłoby to natychmiastowym zerwaniem stosunków polsko-niemieckich. Po nieco ponad godzinie rozmowa w Berchtesgaden dobiegła końca, ale polscy dyplomaci opuścili willę w okolicach godziny osiemnastej. Obecny przy rozmowie Michał Łubieński wspominał później, że, cytuję, ta historyczna rozmowa była właściwie definitywnym załamaniem się dotychczasowej polityki Becka. Istotnie, Józef Beck był po tej rozmowie przygnębiony. W liście napisanym kilka miesięcy później do Wieniawy Długoszowskiego pisał: Podczas wizyty u Hitlera w Berchtesgaden zauważyłem niebezpieczną zmianę u tego człowieka, którego na podstawie konkretnych zresztą dowodów miałem podstawy uważać w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku za rzadko spotykany w Niemczech przykład rozsądku w polityce zagranicznej. Zbyt łatwe sukcesy wynikające z niedołęstwa i braku decyzji u kontrpartnerów, wielkich i małych, doprowadziły tego człowieka, z którym jeszcze rok temu rozmawiało się rozsądnie o polityce europejskiej, do stanu zagrażającego już bezpośrednio naszym interesom. Spotkanie w Berchtesgaden było ostatnią rozmową Becka z Hitlerem. Obaj politycy nigdy więcej się nie spotkali. szóstego stycznia, w piątek, dzień po wizycie w Berghof, Beck spotkał się jeszcze na osobności z szefem hitlerowskiej dyplomacji, Joachimem von Ribbentropem. Tego samego dnia rano rozpoczęło się też spotkanie polskich i niemieckich dygnitarzy w Domu Sztuki Niemieckiej. Popołudniowa rozmowa z Ribbentropem miała miejsce w Monachium, w hotelu Cztery Pory Roku. Znów zaczęto rozmawiać o Gdańsku, a Beck zaznaczył, że tylko ta kwestia może skonfliktować oba kraje. Polski minister narzekał, że w Gdańsku panują wrogie Polsce nastroje. Ribbentrop z kolei powtarzał kilkakrotnie, że celem Niemiec jest uregulowanie wszystkich spornych spraw i stworzenie trwałego porozumienia z Polską. W sprawie nie znaleziono konsensusu, ale Beck jako pozytyw odnotował fakt, że Niemcy nie będą popierać dążeń wielkoukraińskich. Co więcej, Ribbentrop oznajmił, że Niemcy byłyby w stanie popierać polskie aspiracje w kwestii ukraińskiej, ale pod warunkiem antysowieckiego nastawienia Rzeczpospolitej. Niemiecki minister dopytywał, czy Polacy stracili już swoje ambicje co do Ukrainy, na co Beck z uśmiechem na ustach odparł, że wprost przeciwnie, dodając, że przecież jeszcze niecałe dwadzieścia lat temu Polacy byli w Kijowie. To wtedy Ribbentrop kolejny już raz zaproponował przystąpienie Polski do paktu antykominternowskiego w celu wspólnego zwalczania komunizmu. Beck odpowiedział, że taki sojusz nie jest Polsce potrzebny, ponieważ, cytuję, Kominternem zajmują się w Polsce sądy, a sprawy te oddzielono od relacji z Rosją. Pod koniec poruszono kwestię dyskryminacji mniejszości niemieckiej w Polsce, przy czym Beck zadeklarował, że zajmie się tą sprawą. Na zakończenie szef polskiej dyplomacji formalnie zaprosił Ribbentropa do Warszawy, ale konkretnej daty jeszcze nie ustalono. Końcowym akcentem wizyty było przybycie żony Becka, Jadwigi, a następnie uczestnictwo w bankiecie, który na cześć polskich gości wydał Ribbentrop. Jeszcze tej samej piątkowej nocy Beck wsiadł do pociągu i opuścił Niemcy.
Wizyta Becka w Berchtesgaden odbiła się szerokim echem w światowej prasie. Francuzi wciąż narzekali na własny rząd, że nie wykorzystał podróży Becka do przeprowadzenia pertraktacji polsko-francuskich. Francja opuszcza swoich przyjaciół, zamiast zorganizować dookoła siebie opór przeciwko Niemcom, grzmiał na łamach czasopisma L'Epoque jeden z francuskich dziennikarzy. Niezależnie od stronnictw politycznych, francuska prasa mówiła w tej sprawie jednym głosem. Nawet skrajnie prawicowy organ Action Française zwracał uwagę, że, cytuję, wobec chmur, jakie gromadzą się nad Europą, byłoby pożyteczne rzucić trochę światła na alians francusko-polski. Leży to w interesie obu krajów, ale to francuskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych musiałoby wiedzieć, czego chce. Prasa angielska spekulowała, czy możliwe jest, aby Polska przyłączyła się do państw osi i co w zamian otrzyma. Dociekano, czy opuści Ligę Narodów. Dziennik Daily Telegraph proroczo dodawał, że wizyta Becka w Berchtesgaden będzie miała ogromny wpływ na losy całej Europy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Z kolei amerykański The New York Times przy omawianiu wizyty Becka w Berchtesgaden podkreślał niezależność polskiej polityki w Europie Wschodniej. Pochwały płynęły też z Włoch, gdzie Polskę postrzegano jako, cytuję, strażnika równowagi w Europie Wschodniej. Niezależnie od prasowych spekulacji, Beck wracał do Polski w pesymistycznym nastroju. Od tej pory nie będzie już ukrywał niemieckich żądań przed najważniejszymi przedstawicielami władz i przed własnymi współpracownikami. Zaraz po powrocie do Warszawy nawiązał kontakt z Edwardem Rydzem-Śmigłym oraz prezydentem Ignacym Mościckim. Okraszona coraz większym ryzykiem polska polityka zagraniczna wkraczała na zupełnie nowe tory. Powoli zbliżał się kolejny kryzys, a nad Europę nadciągały wojenne chmury. Najpierw jednak musiało dojść do wizyty Joachima von Ribbentropa w Warszawie, ale o tym opowie wam już jeden z innych naszych odcinków, na którego namiary znajdziecie w opisie. Oprócz niego znajdziecie tam chronologiczną listę wszystkich materiałów, które dogłębnie przedstawiają atmosferę tego, co działo się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Niemal każdy miesiąc do wybuchu wojny, od stycznia do sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ma swój materiał na kanale. Stworzyliśmy więc specjalną playlistę z tymi właśnie odcinkami, które, mam nadzieję, pozwolą wam poczuć nastrój, który zapanował w pierwszych ośmiu miesiącach tego pamiętnego roku. To wszystko na dziś. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.